Elo, elo, jestem Kolpek, jestem z kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj e, znowu gramy w Minecrafta mm, na naszym survivalu. Trochę się pozmieniało, bo wczytałem teksturpaka. Tak, tak trochę tłoczno tu. I dzisiaj na pewno plan na dziś, o, to jest mm, nie, w sumie żelazo mamy, nieważne. Yy, no zdobyć więcej tego żelaza, budować swój domek i no nie wiem, może się gdzieś przenieść. No dobra, no to mm, pierwsze, od czego zaczniemy, to pójdziemy do naszego aktualnego na razie domku. Nie ma skrzynki. Dobra, co mamy w ekwipunku? Łóżko, jedzenie. Będzie później ważne bardzo. Nie denerwuj mnie. No wszystko bezużyteczne. Lekkie lagi są. O, to jest już zrobione. Dobra. Yy, no to idziemy do jakiegoś kawy. W sumie nie wiem, czy do cave'a chcę iść. Na początek to bym crafting wziął. Wziął sobie crafting, skraftował sobie to jest żelazo, to jest żelazo. Siekierkę i y, mam kamień, piecyk, do niego włożył wungiel i tego rudę ten, to przy okazji podczas robienia tego zrobić sobie chlebek, myk, tutaj, pięknie. Może wysłać nowego kurczaka, oczywiście, że nie. Zbieram sobie mm, sztabki z żelaza. Dobra. Możemy sobie zrobić y, kilof. Tak? To mi totalnie chodziło. W porządku, nadal weku nie mamy. Chlebek jest. Dobra, dawaj to, to, to. Yy. Dobra, niech to się przypala. Shit.
Posz. Pyk. Przyda się jeszcze jedno. Szybciutko. Dobła. Mm, mięsko. By wiadro zrobić. Wiadro, wiadro, wiadro. A jakiś dzisiaj nieogarnięty jestem. Czekaj. Nigdy tego... O. S? Co tu? Żelazio. Niszczymy. Jednak nie. Nie, nie to. No i się udusiłem prawie. Dobra. Bierzemy to. W razie W jest woda. Jedzenie też jest. To niszczymy. To niszczymy. I idziemy do jakiejś, ten, jakiejś jaskini. O ile ja taką znajdę. Czekajcie, zetnę sobie drzewo. Przyda się. Okej, już nie ma. O, tam widzę jakąś jaskinię. Mamy pochodnie. Idziemy. Węgiel. Ekspik. Szkielet. Dobra, trochę pokopię tego węgla. Ale wy tego nie będziecie widzieć. Okej, węgiel cały wykopany. Tutaj wszystko. Nic nie ma. Można zejść głębiej. Czego nie chcę zrobić, bo jakiś creeper oczywiście wyskoczy. O, miedź. Ona w ogóle jest przydatna? Ja się cały czas zastanawiałem. Ta miedź coś w ogóle daje. Może jakieś achievementy? Bo ogólny plan na tą serię jest taki, że by ją robić jak najdłużej. Żeby zrobić wielki dom, żeby robić fa- zrobić farmę jakichś villagerów, żeby... Nie wiem, mam nasionko, czy one na nie idą?
Kurde. No dobra. Mm. No żeby robić takie różne rzeczy, których w sumie nigdy w życiu nie zrobię. Na pewno mam plan, żeby pokonać smoka, bo nigdy tego nie zrobiłem bez cheatów, bez game moda. Nigdy nawet nie dotarłem do... Zawsze zatrzymywałem się w netherze, o. Raz miałem piękne itemy. Miałem, miałem prawie cały diaksowy set. I oczywiście e, przez jakoś mm, trzydzieści minut stania nie zrespił się ani jeden blaze. A to był, a w sensie szukałem tych, tych wszystkich tych e, fortec, no i nic. A jakbyście się zastanawiali, nie, nie mam, nie był włączony peaceful, bo mnie no witherowe szkielety zabijały. No i dlatego tam skończyłem. A miałem piękne, prawie cały diaksowy set. Albo cały już nie pamiętam. O, tam. Dobra, robimy wiadro. Oczywiście, że się nie udało. Ja nie umiem, to był pierwszy raz w moim życiu. Ogólnie jestem nobem w Minecrafta. Ja się pewnie większość powie sobie, że jest jeszcze gorsza, no ale powiedzcie sobie, czy wiadro z takiej wysokości może się nie udać? No nie może się nie udać, no ale z moim, moimi umiejętnościami to się może nie udać. I czemu to są kwiaty? Czemu ten cave jest jakiś dziwny? To się jakby tu woda była, ale jej nie było. Ciekawe, czy tutaj ta ściana jest. Takie nagle diaksy. O, o jak to chciał. No. Wiem, że nie powinno kopać się w dół, no ale mm, widzicie, jakim to sposobem robię. Takim sposobem nie da się spaść w dół. Jeden wykopię za daleko i będzie. Dobra. Dobra, nieważne. Denerwuje mnie ten klocek.
Idziemy spać. Mek, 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 mek. Super. O. No spoko. Woda płynie, czyli jesteśmy blisko wody. Redstone. Dobra, wykopiemy. Co mi szkodzi? Maki. Po co komu w grze maki? Dobra. Co to jest? Bo jakby to się zastanawiał, ja gram na jeden siedemnaście. Co to jest? Nie, to jest bedrock. Bedrock jest nadal niezniszczalny. Nie wiem, ja słyszałem, że coś jest pod poziomem bedrocka. No ale w sensie, nie, nie pytajcie, o co ja mówię. Mówiłem do siebie. Nie wiem, nie rozumiem. Dobra. Może ja ten fajny bloczek zbiorę. O, taki fajny jest. Nie wiem. Przyszewszym. A, może chyba diaksy znajdę. Dobra, bo... Boże, jaki debil ze mnie. Nie. O. Działa. S? S, S. S, S, S. Dobra. Denerwuje mnie to pochodnia. Dobra, to... Myk. Myk. Dirt. No i bruk.
Dobra. Jezu, nawet nie zauważyłem, że mam tak mało H P. W sumie aktualnie w tym odcinku nic nie zrobiliśmy. W sumie bym zrobił domek. No w sumie zrobiłem. Dobra, rozlewamy wodę. Taktyka trzysta I Q. Myk, woda. Pyk, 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 myk. To. Nie wiem, po co to zrobiłem, ale tak, tak mój mózg pomyślał. Dobra. Fajnie by było już w tym odcinku znaleźć diaksy. Denerwuję ten dźwięk. Dobra. Dzisiaj wyruszamy na wyprawę. Patrzymy, co i jak. Rozglądamy się. Patrz, patrz, patrzymy, czy są fajne miejsca do zamieszkania. Zombie. Ucieknę od niego. Jakby nie chcę się z nim bić. Bo mi czas w filmie ucieka. O, czy to jest wioska? Proszę Państwa, kolejna wioska. Yy, a jakbyście się zastanawiali, skąd wiedziałem, że to kolejna, bo po pierwsze, no trochę przyszedłem, a po drugie jest go golem. Yy, tak. No, poza tym jest inny. Siema dzbanie. W sumie wygląda trochę podobnie. O, i stąd! I stąd! Uff. Trzy tylko, no super. Myk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Jedzenie. Mm, nie, jedzenie mam. Tyle to miałem. Drewno. Tego. Dobra. No, kradniemy. Jezu, myślałem, że to nie ma szkła. Idziemy. Tak podobnie.
Czekajcie. Co? Co? Czyli oni zrobili golema. Ja szedłem w kółko. Ja żebym tego nie zauważył. Dawaj to gnoju. No masz za swoje. S? Powiedz mi, jak? A już mówię, a skąd wiecie, że ja wiem, że to jest nowa wioska? No bo, bo to jest golem, no. Hmm. Chyba jednak na dłużej zostaniemy w tej wiosce. Yy... Poczekajcie. Ale na dłużej też zostaniemy w następnym odcinku w tej wiosce. Więc jeżeli odcineczek wam się podobał z podróży dookoła wioski, yy, w sumie w tym odcinku nic nie zrobiliśmy, oprócz tego, że mam nowe itemki, dużo więcej węgla. Ale obiecuję wam, Pepe wam obiecuję, że w następnym odcinku wydarzy się o wiele więcej. Więc subskrybujcie, łapkujcie, y, miłego wieczorowego dnia jazdy na rowerze, samochodem i y, kura gdacze. Pa.